I z tego możecie być naprawdę dumni, bo wy tutaj dzisiaj siedzicie oczywiście jak, jako dyrekcja krajowa, ale bądźcie, bądźcie z tego dumni, że dajecie radę i dajecie radę w fenomenalnym stylu.
Z O V B współpracuję sześć lat. Dlaczego O V B? Dlatego, że mogę tutaj dzięki modelu biznesowemu rozwijać skutecznie biznes swój oraz mojego zespołu.
Od zawsze byłem osobą nieśmiałą, niepewną siebie, a O V B dało mi możliwość niesamowitego rozwoju, współpracy z wspaniałymi ludźmi i przy okazji możliwość zarobienia przyzwoitych pieniędzy.
O V B daje mi przede wszystkim możliwość rozwoju zawodowego, osobistego, współpracę z profesjonalistami, od których dużo mogę się nauczyć z ich doświadczenia. To też, co sobie cenię, to elastyczny czas pracy, dzięki któremu, e, mogę dopasować swoje życie pod pracę.
Możliwości samorozwoju, możliwości biznesowe, które poznałam w tej firmie, są ogromne, a to, co przed nami, to jeszcze najlepsze.
Ludzie, wiecie, że ten biznes jest biznesem relacji, ja to zawsze powtarzam do, do, do znudzenia. I to, co się dzieje, tego nie da rady kupić. Tej atmosfery się nie kupi, ona po prostu jest. Nowi partnerzy, którzy wczoraj na nas patrzyli trochę, Jesus, co tu się dzieje, ale chyba im się podobało. Tam nie będę patrzył, w którą stronę, żeby nie zdradzać.
Po czternastoletniej przerwie powróciłem, wzmocniony wiedzą, doświadczeniem, po to, żeby wykorzystać wszystkie przewagi O V B i wyeskalować swój biznes.
Ja mam okrutny apetyt i jestem zachłanna na przebywanie wśród lepszych ode mnie. Nie mogłam wybrać lepszego miejsca, aby się rozwijać, bo jak wiemy, stoisz w miejscu, to się zwijasz.
Plan kariery w O V B, który jest napisany dla każdego, który tu przychodzi, daje niesamowitą możliwość rozwoju osobistego, e, wolność, która pozwala na spełnianie swoich wszystkich, e, zapisanych gdzieś kiedyś w młodości marzeń. To główne cechy, dla których przyszedłem do O V B.
Właśnie dobiegło końca pierwsze sympozjum O V B.
Przez ostatnie trzy dni mieliśmy okazję gościć dwanaście towarzystw ubezpieczeniowych oraz sześćdziesięciu najlepszych menadżerów z całej Polski.
Dostali oni wiedzę po to, żeby być jeszcze lepszym w terenie, przede wszystkim w obsłudze klienta, ale też żeby być jeszcze lepszym na co dzień menadżerem.
Jak okazuje się, konwencja sympozjum sprawdziła się, a zatem liczymy na jeszcze większą frekwencję i na to, że w kolejnym razem spotkamy się w dużo większym gronie, być może setki najlepszych menadżerów z całej Polski.
Dziękujemy i do zobaczenia.